Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was na kolejną katechezę z cyklu WpadnijNaSłowo. Czasami w przestrzeni medialnej możemy usłyszeć o takim stwierdzeniu, że ktoś dostał rozwód kościelny. Nie ma czegoś takiego jak rozwód kościelny. To jest tylko potoczna nazwa. W Kościele istnieje taka instytucja jak stwierdzenie nieważności małżeństwa, czyli małżeństwo od samego początku nie istniało. Mówiąc krótko, ktoś był przy ołtarzu, on czy ona, nuptorienci i po prostu symulowali. Albo na przykład skłamali w momencie spisywania protokołu, na przykład są tak zwane przeszkody zrywające, że ktoś zataił chorobę alkoholową przed drugą osobą, zataił niepłodność, zataił różnego rodzaju braki, które, tak to byśmy powiedzieli, występują w jego życiu i małżeństwo od samego początku nie zostało ważnie zawarte. Nie ma czegoś takiego, jeszcze raz powiem, w Kościele jak rozwód kościelny. Jest tylko stwierdzenie, orzeczenie nieważności małżeństwa od samego początku, kiedy było próbowane czy usiłowane zawarcie małżeństwa.